Dzień dobry Państwu. Na początku lutego rozpoczęły się prace modernizacyjne przy oczyszczalni ścieków w Proszowicach. Ten obiekt został wybudowany w latach dziewięćdziesiątych, ale już teraz w latach dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku przestał wyglądać przyzwoicie i przestał również spełniać nasze oczekiwania. Mianowicie ilość ścieków, które płyną do oczyszczalni, również te ścieki, które są dowożone beczkowozami, rosną każdego roku, a urządzenia w oczyszczalni niestety powoli się degradowały i oczyszczalnia wymagała odnowy, wymagała modernizacji. Gminie Proszowice udało się pozyskać dofinansowanie z programu Marszałka Województwa Małopolskiego z gospodarki wodno-ściekowej pięć kropka trzy kropka dwa w wysokości miliona czterystu tysięcy złotych. Łącznie inwestycja pochłonie trzy miliony sześćset tysięcy złotych, ale oczyszczalnia zostanie poddana gruntownej modernizacji. Jak widać, za moimi plecami trwają prace przy hali krat, a główną ideą modernizacji oczyszczalni ścieków jest to, żeby można było przyjmować więcej ścieków, które są dowożone beczkowozami poprzez wypompowanie ścieków z szamp czy przydomowych oczyszczalni ścieków. Również cały czas rozbudowujemy sieć kanalizacyjną i też chcemy, żeby ta oczyszczalnia mogła jak najwięcej ścieków oczyścić, aby coraz więcej mieszkańców mogło odprowadzać ścieki zgodnie z przepisami ochrony środowiska. Ta inwestycja jest, proszę Państwa, bardzo kosztowna, trzy miliony sześćset tysięcy złotych. Nie będzie jej widać w formie chodnika, ulicy, asfaltu czy elewacji szkoły, ale jest ona niezbędna dla prawidłowego funkcjonowania oczyszczalni ścieków i dlatego, żeby właśnie dbać w należyty sposób o nasze środowisko naturalne. Co ważne, należyta infrastruktura właśnie ochrony środowiska jest potrzebna do dalszego rozwoju miasta, rozwoju gminy, aby również mogli nowi mieszkańcy budować swoje domy, aby mogły powstawać kolejne osiedla czy bloki wielorodzinne.
Założeniem programu modernizacji oczyszczalni jest podniesienie jej efektywności w zakresie oczyszczania ścieków, spełnienie coraz bardziej rosnących wymogów w zakresie ochrony środowiska, jak również zwiększenie jej wydajności w zakresie przyjmowanych ścieków drogą kanałową, jak i ścieków dowożonych. Program modernizacji obejmuje remont punktu zlewnego wraz z zastosowaniem kontenerowego punktu zlewnego z pomiarem stężenia zanieczyszczeń w ściekach dowożonych, modernizację hali krat związaną z zainstalowaniem do takiego mikrosita, modernizacją drugiej nitki reaktora biologicznego, a najpoważniejszym zagadnieniem jest wymiana prasy na nową prasę o znacznie większej wydajności od dotychczasowej, a przede wszystkim o znacznie większej zdolności do odwadniania osadu, o większych efektach. Reasumując, proces modernizacji powinien przynieść Odczuwalne skutki w zakresie mniejszej uciążliwości dla środowiska, w zakresie ścieków wytwarzanych przez mieszkańców gminy i okolicznych miejscowości towarzyszących gminie Proszowice.
Oczyszczalnia ścieków w Proszowicach jest w bardzo złym stanie technicznym ze względu na bardzo agresywne środowisko, które doprowadziło do niszczenia urządzeń, jak i zbiorników na tym obiekcie. Ze względu na brak modernizacji oczyszczalni ścieków w Proszowicach w tym momencie jest niesprawna jedna nitka. W czasie jakiejkolwiek awarii nie mamy możliwości tutaj przyjmowania ścieków dowożonych, jak i dopływających do oczyszczalni. Przeprowadzone prace na oczyszczalni ścieków w Proszowicach pozwolą na uruchomienie drugiej nitki, co w znacznym stopniu zwiększy bezpieczeństwo ciągłości pracy oczyszczalni ścieków.